Bo policjantem to każdy głupi może być.
Obyczaje łagodzi nie tylko muzyka. Czasem wystarczą kamery i od razu jest dużo przyjemniej.
Tylko cieszę się, że taka ładna policjantka nosi bluzę.
No ja się bardzo cieszę.
Nasze obiektywy sprawiają, że część interwencji przebiega w dużo lepszej atmosferze niż zazwyczaj. Jednak nie zawsze.
Czytelnie pod datą, nazwisko, musi pan tylko mocniej docisnąć długopis z uwagi na druki samokopiujące.
Niech przyświeci, to będzie lepiej widać. Mordę wsadzę.
No ale pan przyjmuje taką pozę człowieka nieinteligentnego, jest pan inteligentny. Dlaczego pan taką pozę przyjmuje?
Jak nieinteligentny? Pan mnie pan obraża.
No co, wszedłem, pierdolnąłem i leżę.
Bez takich słów, dobrze.
A to Słowa, Tylko słowa.
Nie bluzgamy. Dobra, proszę pana.
Oto jak trudna bywa czasami praca policjantów drogówki.
No, wy jesteście wszyscy lamusy, naprawdę. Bo policjantem to każdy głupi może być.
O, pani myśli, no?
Tak, ja myślę, bo na drogówce to akurat pracują na pewno nie najwyższe jednostki.
O.
Zdziwiłam się pani.
Panowie na pewno nie są sophisticated. Niesamowicie.
Bo według niektórych kierowców winni są wszyscy, tylko nie oni.
Ja pieprzone ustrój. Wypiłem to piwo. Rozstrzelajcie mnie, będę miał z głowy już nie.
Niech pan nie przesadza, nie będziemy strzelać.
No ja jestem tak że czeka zabił, chcę wyjść do domu normalnie. Ludzie, dajcie spokój.
No dajcie spokój.
Pedofile nam wolność wypuszczają. Mordują dzieci, k***a. Co się dzieje z tą Polską? Bombę podłożyć, k***a.
No tak. Trzeba było nie pić i byś pan sobie dojechał taksówką.
Piwa, a tyle na
A części tłumaczeń nie dałoby się wymyślić na trzeźwo.
Wy mnie zatrzymujecie w tym momencie.
No nie zatrzymaliśmy pana. Sam się pan zatrzymał.
Ale co?
Sam się pan zatrzymał.
No wariata ze mną robicie.
My? My nie musimy.
Nie, a ja robię siebie wariata, no co? To znaczy, że nie Popiłem wódki trochę.
No właśnie.
Zdarzają się też wymówki wyjątkowo kuriozalne.
6 minut. Gdzie ma pan dojechać te 6 minut, niech pan powie? Skąd on odjeżdża?
Z tego.
No skąd? No widzi pan, nawet pan nie wie, gdzie pan jedzie.
24 LCK. To. Możemy tam podejść?
A w jakim celu?
Żebym mógł parę słów zamienić.
Przyjdzie na to czas. Na razie stoimy.
Przyjdzie na to czas.
Policjanci często mają okazję do sprawdzenia siły swojego spokoju.
Numer telefonu kontaktowego tutaj musisz wpisać.
A swojego?
Nie wiem, no kontaktowy, no.
Nie posiadam telefonu komórkowego, mam napisać?
Tak?
Pan podaje ten, bo zostanie pan na izbie i tyle.
Pan poda ten numer.
Wpisuje pan numer ten, który pan ma.
Jesus Christ, jutro zmienię. Bądź tu człowiekiem znajduję się bez skarpet.
Dobra.
No ale to przecież ja ci skarpet nie zabrałem.
Pojazd nie zagraża To jest pana po prostu złośliwość w tym momencie.
Zagraża. Nie, proszę pana.
Tak, proszę pana.
Ja wykonuję po prostu swoje czynności.
Ale nie, pan je wykonuje nieprawidłowo, bo pan nie wie, czy tak jest. Pan ma podejrzenie, że ten pojazd nie spełnia warunków, a ten samochód posiada ważny przegląd. Tak, ale ja muszę do tej stacji diagnostycznej muszę mieć szansę dojechać.
No nie, proszę pana, można go włożyć na lawetę i zawieźć.
To ładna złośliwość z pańskiej strony.
Dobranoc.
Nie może mi pan...
Nie, proszę pana. Dobranoc.
Do tego kierowcy mają czasami niesamowite wręcz pomysły.
I by było dla pana jednak ten holownik załatwić.
No jedzie, ale to jedzie z Dęblina.
Dlaczego z Dęblina? Nie ma w Warszawie holowników żadnych. Czas leci, koleje tracą. Przejezdny nie jest cały przejazd. Jak pan teraz kombinuje te holowniki nie wiadomo skąd i że przyjadą rano, to naprawdę to się może dla pana finansowo źle skończyć.
No, będziemy sobie wyjaśniać, co można na rondzie robić.
Dzień dobry. Proszę pana, proszę pani, zatrzymał mnie jakiś pan podając się za policjanta. Wymusił na mnie pierwszeństwo na rondzie, wycofując na nim. Dlaczego pan mi udowadnia, że można na rondzie cofać, więc chciałbym.
Ja panu nie udowadnię, panu powiedziałem, że wjechałem w ulicę Przewodową.
Twierdzi teraz, że nie ma świadków i tak dalej, więc sądzę, że na pewno świadkowie się znajdą.
Policjanci i policjantki muszą też tonować emocje kierowców.
Klienci się trochę śpieszyli, nie mogłem tutaj zawrócić, ale postanowiłem, że zawrócę i ten pan uderzył nas z mojej winy.
Momencik, momencik.
Skończ.
Momencik.
Pan będzie też na imprezie. Ja przyjadę po panu, zobaczy pan. Ja powiem, nie, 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 pan zejdzie tam.
Dobrze, panie kierowco.
Co oczekuje pan w pojeździe?
Ja dam radę, nie przejmuj się, da, ja sobie dam radę. Co ty chcesz robić, człowieku?
Nie przypominam sobie, żebyśmy na tym przechodzili, proszę pana.
No to dobrze, gdzie mam tu podpisać?
Tu, gdzie pan palec trzyma, chciałem panu wytłumaczyć gdzie.
Jednak niektórym kierowcom trudno cokolwiek wytłumaczyć.
Proszę dokumenty. Proszę ostrożnie jeździć.
Okej.
Dobranoc.
Nagrałeś pirata drogowego? Zarejestrowałeś interesującą sytuację na drodze. Podziel się nią z innymi. Na wasze maile czekamy pod adresem nadrogach@grupaonet.pl.